Wszyscy patrzą. Wstrzymaliśmy, Artur wstrzymał oddech. dziesięć, dziewięć, osiem, już! Poszło! trzy, dwa, jeden, nie czekała na mnie. Zapraszamy, Łowicz! Chodźcie, korzystajcie. Angielski Poundland, Funciak, Dealz do waszej dyspozycji. Produkty z Włoch, z Niemiec, historii. E, e, historii? Jakiej historii? Z Litwy, Łotwy, e, Australii nawet. Ostatnio widziałem w gazetce. Nie, w newsletterze, który dostałem. Witamy Łowicz bardzo serdecznie, powolutku sobie wchodźcie. Ile tych osób tutaj? Bardzo serdecznie mówimy Państwu dzień dobry. Hostessy po lewej, po prawej mają dla Was bony. O, pani powiedziała, ja bardzo lubię, a ja to podsłuchałem. Bardzo pani dziękujemy za taką szczerość do koleżanki. Łowicz, jak was dużo, jak fajnie. To jest naprawdę bardzo miłe, nie? Super ci ludzie są. Łowicz.